Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
Przez chwilę myślałem, że to Tomasz Olbratowski przyszedł z fletem.
Ja też myślałem, że to jest ta jego fujarka słynna, a to nie. To.
Czarodziejski flet Tomasza Olbratowskiego. Felieton, nie flet, przepraszam.
Flażolet, nie tak.
Dobra. Harfa, kurde. Dobra, takie info się pojawiło. Polski rząd rozważa wprowadzenie nowego podatku, którym obciążeni byliby wszyscy klienci biur podróży wyjeżdżający na zagraniczne wakacje. Im wyższy standard, tym większa opłata. Rząd zaprzecza, minister Nitras tłumaczy, że owszem, taka propozycja się pojawiła ze strony hotelarzy polskich, którzy przegrywają z tanimi wakacjami za granicą. W sumie to nie głupi pomysł taka opłata karna za wyjazd zagraniczny, no bo tak, na wakacje w Polsce i tak szerszych mas nie będzie stać. Ale także nie będą sobie mogli pozwolić na zagraniczne wczasy z biura podróży. Zatem zostaną w domu. I to jest bardzo ekologiczny pomysł i towarzyski, bo celebrytki nie będą już narzekały, że tyle hołoty zjechało nad morze. Co prawda obejście się znajdzie, bo można kupować wczasy do na przykład Grecji, w Czechach czy Niemczech, prawda? Albo biura podróży zaczną sprzedawać za złotówkę wczasy u turysty w domu, połączone z oddzielnie opłaconą dwutygodniową wycieczką fakultatywną do Grecji czy Włoch, prawda? Ale słuchajcie, zastanówmy się, po co w ogóle mamy jeździć masowo na zagraniczne wakacje? Za Jagiełły, żeby nie sięgać za daleko, nie jeździliśmy na wakacje za granicę, a wygraliśmy z Krzyżakami. A teraz jeździmy, nie potrafimy piłkarskiego meczu porządnie wygrać. No. A właśnie, środowisko piłkarskie powinno wyjść z podobną inicjatywą. Kto wykupił w płatnych kanałach zagraniczne ligi, płaci dodatkowy podatek na polską piłkę, żeby nasze nudnawe ligi mogły być ogólnie dostępne. <laughs> I wtedy patrzcie, co się dzieje. Spędzając wakacje w domu, będziemy sobie oglądać mecze ekstraklasy. Za darmo. Czyż nie piękna perspektywa?